Przemek już wcześniej miał sporą oglądalność, ale kiedy zrobiłaś mu awanturę, zasięgi tylko wzrosły. Ludzie kochają oglądać takie rzeczy, a Przemek jest dobry. Przemek zarobi znacznie więcej na tym kanale, niż zarobiłby kiedykolwiek w stolarni.
Co miałam zrobić? Skoro była szansa na tym zarobić, to obiecałam, że nie będę Przemkowi przeszkadzać w prowadzeniu kanału.
Tyle, że właśnie chodzi o to, żebyś mu przeszkadzała, bo ludzie lubią dramy. A ty mu ją zrobiłaś, a jak nie będziesz robić dramy, no to nie będzie dramy, nie będzie nikt oglądał. Pewnie serio nikogo nie obchodzi jego kariera nieudana, tylko bardziej obchodzi ich wojna z żoną.
Co ty pieprzysz, trollu jeden, no?
Co się stało?
Co, Jolka, trola mam normalnie.
Jakiego trola? Mów po polsku.
Troll, taki szkodnik, wnerwiacz taki, tak mówimy w slangu internetowym. Wyobraź sobie, że dziad jeden twierdzi, że ma moje złoto.
Ja bym mu zaufał, przecież ludzie w internecie nigdy nie chcieliby cię skrzywdzić. Także może faktycznie ma twoje złoto. Albo kupił sobie medal z Decathlona i wygrawerował twoje nazwisko, to też jest możliwe.
Gość ciągle wypisuje, że złoto mi się nie należy, bo mi pod narty podwiało, a i takie tam pierdu, pierdu, no.
No i co z tego, że mu pod narty podwiało? Przecież generalnie w skokach, znaczy nie wiem, ja się nie znam, ale chyba jest tak, że jak ktoś ma dobry wiatr, to wtedy mu się odejmuje punkty, a jak ktoś ma zły wiatr, to mu się dodaje punkty, nie? Napiszcie w komentarzach, jak jesteście specami od skoczkarstwa.
Wychodzisz gdzieś? Myślałem, że dzisiaj masz wolne.
Jadę do miasta na zakupy.
Na zakupy? Hmm? Ładnie wyglądasz.
Dziękuję. Trudno było uznać kanał Przemka za prawdziwą pracę, ale okej. A ja miałam więcej czasu na spotkania z Waldkiem.
Ojej, jaka kochana żona pozwala mężowi się spełniać zawodowo. Dzięki takim kobietom jak ona świat jakoś funkcjonuje.
Przemek, jesteś tu?
Dobry wieczór, kochanie, w samą porę.
Co tu się stało?
Nie widać, podano do stołu, ale zanim zaczniemy, wszystkiego najlepszego z okazji rocznicy naszego ślubu.
O, jakie piękne, dziękuję.
Kurde, widzisz, ja akurat też dzisiaj obchodziłam kolejną miesięcznicę zdradzania cię. Widzisz, życie pisze najlepsze scenariusze. <laughs>
Zdałem sobie sprawę, że ostatnio mocno cię zaniedbywałem, ale obiecuję ci, że od dzisiaj się to zmieni. Może winka?
Chętnie.
No kruca fuks, no co jest, no?
No to nieźle ten twój fagas wymienił korki. W sumie, że tak mu na tym zależy, nie? Temu kucowi, no to czy on pobiera jakąś kasę za te osiągnięcia yy, męża? Mam nadzieję, że Przemek się z nim nie dzieli na przykład kasą z reklam z YouTube'a. Bo jeśli tak, to jeszcze bardziej ich nienawidzę wszystkich, oprócz Przemka oczywiście i tego ziomka, co pomaga Przemkowi nagrywać.
A, przepaliło się coś. Ogarnę to jutro rano, a teraz co powiesz na kolację przy świecach?
W porządku. Przypomniało mi się, jaki potrafi być romantyczny. Pomyślałam przez chwilę, że gdyby taki bywał częściej, ale nie bywał. A decyzje zostały już podjęte i Trzeba było działać zgodnie z planem.
I super, może on się teraz zmieni, zostanie lepszym człowiekiem przez to, że osiągnie szczęście, a ty zostaniesz z jakimś pajacem, który wygląda, jakby handlował Biblią. Także powodzenia w życiu ci życzę. Znaczy w sumie to nie, nie życzę powodzenia. Przemkowi życzę powodzenia w prowadzeniu kanału. Bo mi też kiedyś wszyscy mówili, że nie dasz rady z kanałem, nie dasz... Nie, tak serio to nikt tak nie mówił. W sumie to miałem bardzo supportive krąg, więc wkurza mnie to, bo nie mogę powiedzieć, że nikt we mnie nie wierzył. Nie no, ja sam w siebie w sumie też nie wierzyłem. Chyba nikt nie wierzy w to, że cokolwiek na YouTubie kiedykolwiek zrobi. Wybaczcie po prostu, jakoś tak nie wiem. Zacząłem myśleć o tym i, i się wzruszam. Dziękuję, kochani, że to oglądacie.
Tymczasem jej mąż od rana jest w znakomitym nastroju.
<laughs> Przemek, no co ty?
No co, zaskoczona? Jolka, zapomniałaś już, jakim harnasiem potrafi być twój mężulek, co?
To prawda.
Harnasiem? Ciekawe określenie. Może chodzi o to, że wiecie, jest tani, ale mocny, nie?
No dobra, powiem ci prawdę. Ja wszystko zaplanowałem. Chciałem, żeby było bardziej romantycznie.
Zaplanowałeś zwarcie?
Nie było żadnego zwarcia. Poprosiłem Patryka, aby się zakradł i wyłączył prąd. Dobre, co?
Wariat.
No ale za to mnie kiedyś pokochałaś, prawda?
Kiedyś, ale potem o tym zapomniała. Ten kuc jej Fagasa sprawił, że po prostu nic innego nie widziała oprócz tego kuca. I może przez tego kucyka właśnie nie dostrzegła czerni jego serca. Ja chyba zostanę poetą, przepraszam bardzo, marnuję się na tym YouTubie.
No szlag by to następny, no.
Co się stało?
No troll nam, gdzie tam troll? No hejter normalny, no.
A ten czego chce?
Namnożyło się tego dziadostwa.
Czego on chce teraz?
Pisze, że się wymądrzam, że nie potrafiłbym już skoczyć. Że tylko w gębie jestem mocny.
O nie, chyba wszyscy wiemy, do czego to zmierza. Będzie skakał. No cóż, fajnie było go poznać. Przemka najbardziej lubiłem chyba z tego odcinka, no ale nie przeżyję tego.
Ale za dzieciaka skakaliśmy z dachu stodoły.
No tak, ale na śnieg chyba.
No właśnie, bez śniegu byłoby to lądowanie z takiej wysokości, jak lądują skoczkowie. Rozumiesz?
Czekaj, czekaj, czyli chcesz skoczyć z dachu, żeby udowodnić, że nadal potrafisz skakać na nartach? To chyba nie ma sensu. W sensie, wiecie, to jest absurdalny pomysł, ale content może być dobry, więc w sumie to to zrób. Potem też możesz content ze szpitala na przykład robić, to też może być ciekawe, albo twoja rodzina ze cmentarza, jak już umrzesz.
Udowodniłbym, że potrafię ustać skok bez podpórki. A o to w tym chodzi.
Nie podoba mi się ten pomysł.
A muszę to jeszcze przemyśleć. Może powinienem lądować na beton.
Tak, to jest to, to jest genialne, bo skakanie z dachu jest, w sensie na trawę jest za mało głupie, ale na beton, no wszystkim będzie łyso, jak skoczysz na beton z dachu, naprawdę, to będzie takie super. Udowodnisz wszystkim, że umiesz skakać, naprawdę. Przy okazji pewnie też nie przeżyjesz, ale content będzie dobry.
Mężczyzna dowiedział się, że kobieta odradza mężowi skok z dachu.
Ja nie chcę, żeby on sobie coś zrobił.
Zrozum, to podniesie zasięgi kanału.
Ten frajer musi go jakoś wykorzystywać finansowo. I jeśli kiedyś moją kasę by chciał zabrać jakiś gościu z kucykiem, przepraszam bardzo, ale z- nie pozwólcie mu na to.
Niech skacze. To głupota, ale dochodowa. Jola, zrozum. Robię to po to, żebyśmy mogli szybciej być razem. Przecież wiesz.
Chyba raczej, żeby ci kolejna cyfra na koncie wskoczyła, bo się czuje, czuje się, czują się te cyfry inne samotnie najwyraźniej. Boże, to miało wyjść tak fajnie, taki, taki punch, ale tak nie wyszło. I jakim cudem ona jeszcze sobie nie zdaje sprawy z tego, że na pewno są oszukiwani przez tego kuca?
Ciągle o tobie myślę.
Hmm.
Ostatnio spędziliśmy taki miły dzień. Hmm?
Boże, Przemek! Nagle usłyszałam potworny wrzask i jęki.
Ani przez sekundę mi nie przeszło przez głowę, że on by mógł nie wykonać tego skoku. Byłem w stu procentach pewien, że to zrobi.
Przemek, coś ty narobił?
Wszystko szło dobrze, no. Pan Przemek powiedział, że chce skoczyć. Wyszedł na dach, ja nastawiłem aparat. No jak już był na tym dachu, to się zachwiał, stracił równowagę, no i poleciał na dół, no. To nie był skok, pani Jolu. To był upadek.
Dla mnie też to jest druzgoczące, to jest straszne, ale najważniejsze jest to, czy się nagrało. No i kurczę, ale widzicie, skoczył na trawę i taki hejter powie znowu, że o, czyli nie umie skakać, bo nie skoczył na beton. Co za amator, naprawdę każdy przecież wie, że się skacze na beton, jak się skacze na nartach, no proszę was.
Bałam się jeszcze czegoś. Że Przemek, stojąc na dachu, zauważył mnie całującą się z Waldkiem i dlatego spadł.
Ja nawet mam nadzieję, że zobaczył, bo go trochę polubiłem ee, i serce mi pęka, jak widzę, jak ty go zdradzasz. Tak jak mu kręgosłup pękł <laughs> pewnie przy tym upadku.
Na szczęście badania nie wykazały żadnych złamań, a jedynie skręconą kostkę u Przemka.
Panie Przemku, musimy dać jakąś informację na kanał. Followersi martwią się, co z panem. Jeden upadek nie może zdecydować o całej karierze w internecie.
Teraz daj mu na razie spokój z kanałem.
No ostatnie wydarzenia, chociaż w sumie nie wiem, kiedy oglądacie ten odcinek, bo ja tak czasami nagrywam na zapas, pokazują, że niektóre upadki mogą zakończyć karierę. No ale z tak niskiego dachu to raczej nie, to nie poddawaj się. Murem za Przemkiem.
Puchar.
Puchar. Jaki puchar? Patryk, wiesz, o czym on mówi?
Pojęcie.
Bredzisz? Może ma gorączkę?
Lekarze mówili, że wszystko z nim w porządku, więc może po prostu powinien trochę bardziej odpocząć.
Stracił zainteresowanie swoim kanałem, ale o mnie i o Waldku nic nie mówił.
Kurde, mam nadzieję, że ją widział i jest przygnębiony, a nie, że oszalał. Chociaż brzmi, jakby oszalał, ale może to z miłości, ze zdradliwej miłości.
Podczas kolejnej nocy Jolantę obudziły dobiegające z podwórka hałasy. Kobieta wychodzi na zewnątrz sprawdzić, co się dzieje.
Ktoś się tłucze po podwórku, to ty byłeś? Co ty wyprawiasz?
Nic, nie mogłem zasnąć, ale idę się już kłaść.
Przemek, od powrotu ze szpitala jesteś jakiś inny.
Nic się nie dzieje. Dobranoc.
To ty?
No a kto?
Wystraszyłeś mnie.
Wystraszył to Przemek mnie. Wiesz, że Piotr głosował u mnie na podwórku?
W piżamie, ona jest w piżamie, a ty co, creepie? Dlaczego jesteś tak ubrany? Śpisz tak w lakierkach, w spodniach jeansowych, yy, z koszulą w spodniach <laughs> i z tym kucem oczywiście on tak nawet do wanny pod prysznic wchodzi.
Co się dzieje z tym chłopem?
Nie wiem, od powrotu ze szpitala jest jakiś dziwny. Zastanawiam się, czy się w głowę nie uderzył. Może go odesłać z powrotem i zrobię mu dodatkowe badania.
Odesłać to go trzeba do robienia kanału. To, co się teraz dzieje, to jest po prostu sława. Tysiące ludzi czekają, żeby go zobaczyć. Trzeba kuć żelazo, póki gorące.
No, no, komuś chyba za bardzo zależy na jego sukcesie, co najmniej jakby sam czerpał z tego zysk.
Przede wszystkim chciałam pogadać z Przemkiem. Tylko że on zniknął. Zostawił tylko kartkę, że wróci następnego dnia. Nie miałam pojęcia, dokąd pojechał.
Kolejnego dnia Przemysław jednak nie wrócił. Jolanta, zestresowana nagłym zniknięciem męża, szuka wsparcia u Waldemara.
Szuka wsparcia u swojego kochanka, no nie no, chociaż w sumie ma to sens, bo mu może zależeć na tym, żeby odnaleźć swoją kurę znoszącą złote jaja, ale tak ogólnie to ona nie jest chyba najmądrzejsza.
O, jest! Wiadomość od Przemka.
Co napisał?
Że wróci do domu za godzinę i że chce coś powiedzieć. Grunt, że nic mu nie jest. Waldek, będę leciała. Wezmę prysznic. Spociłam się z tego wszystkiego, z tych nerwów. A co to jest? To jest klucz od naszego mieszkania w Zakopanem.
Z waszego mieszkania. To, to chyba klucz, klucz od stodoły.
On tu robi.
Nie wiem, wala się to, kiedy próbowałem wymienić zamki.
Ale to jest nasz klucz od mieszkania. Zawsze poznam tę śmieszną krzywkę.
O proszę, no kto by się mógł spodziewać, że ten kucołotr może mieć coś wspólnego ze spaleniem mieszkania. A wydawał się być takim fajnym ziomkiem, co? Nikt nie podejrzewał go o nic złego, nikt, nikt. Zawsze dzień dobry na klatce mówił, dobry chłopak był.
Nie wiem, czy ty mnie o coś podejrzewasz? W tym momencie zrobiło mi się bardzo przykro, wiesz?
Czemu? Skoro nie jesteś niczemu winien, to skąd ta reakcja? I skąd ten klucz? Wytłumacz się proszę.
O czym ty do mnie mówisz?
Mówię o tym, że od jakiegoś czasu całą uwagę poświęcasz Przemkowi i czuję się zaniedbany. A kocham cię i chyba trochę dla ciebie zrobiłem.
No pewnie.
A nie wiem, w nagrodę muszę się tłumaczyć jak jakiś oszust.
Waldek. Boże, Waldek, co ty?
Boże, co okrutny, okropny, znaczy nie okropny, w sumie dobry, ale okrutny manipulator. No ale ona chyba tak tego nie zostawi, nie? Jeśli ona po prostu tak przejdzie obok tego obojętnie, to się, to się bardzo wkurzy. Bo to jest oczywisty dowód, że on ma coś z tym wspólnego.
Przepraszam. Hej. Mam ochotę wykorzystać tę godzinę do powrotu Przemka, żeby wynagrodzić chociaż trochę Waldkowi te przykre chwile.
Wynagrodzić Waldkowi? Co ty chcesz mu wynagradzać? Gościu się wzbogaca na twoim mężu, prawdopodobnie spalił wam chatę i pewnie z tego też jakoś zarobił. I ty mu chcesz coś wynagradzać? Jakie niby trudne chwile on ma?
Może jeżeli Przemek stanie na nogi i wróci do tworzenia swojego kanału, to może mógłby zapłacić więcej za mieszkanie.
Hmm? Niż sto tysięcy?
Wiesz, cena rynkowa jest większa.
Ale tyle się umawialiśmy.
No, ale jeżeli zarabia więcej, to może zapłacić więcej.
Nie podoba mi się taka zachłanność.
Jaka zachłanność?
Oj, od razu zachłanność. To, że chce wykorzystać finansowo typa, który naraża swoje życie i zdrowie dla jego zysku, tego z kucem, to nie jest zachłanność, on jest po prostu przedsiębiorczy. Nie no dobra, ten gość jest diabłem, ten, pamiętajcie, diabeł nie ubiera się u Prady, tylko nosi kuca.
Za te pieniądze mogłabyś na przykład y, stworzyć własny biznes.
No to może niech on da jej tą kasę, a nie tobie, no skoro tak ci na niej zależy, żeby sobie biznes założyła, to czemu niby ty masz dostać tą kasę i dopiero potem jej dać?
No teraz to zepsułeś mi humor. Wiesz?
Tak?
Hmm?
Jolka!
Przemek? Przemek zdemaskował nas w najgorszy możliwy sposób.
Ojejku, ale mi ciebie szkoda tak bardzo, że chyba aż w ogóle mnie to nie obchodzi. Mam nadzieję, że zaraz Przemek się wyprowadzi, że zostanie gwiazdą, a oni tu będą gnić, podczas gdy Przemek będzie popijał drineczki z Adamem Małyszem, Kamilem Stochem i innymi. Piotrem Żyłą. Ja bym najbardziej chciał pogadać z Piotrem Żyłą. To, to wydaje mi się, że rozmowa z nim byłaby ciekawa.
No co, chcesz mi powiedzieć, że to nie jest tak, jak myślę?
Nie. Chcę ci powiedzieć prawdę. Mam romans z Waldkiem.
No co, ty nie domyśliłby się tego po tym, co zobaczył? Bo w sumie to i tak dziwne, że już wcześniej się nie skapnął, bo to ona dawała takie oczywiste oznaki, że go zdradza.
Oszukiwałam cię. Od początku chciałam odejść. Zamierzałam ci o tym wszystkim powiedzieć, ale jak spłacimy dom, nie chciałam, żebyś się dowiedział o tym w taki sposób.
Domyśliłem się, że coś jest nie tak. Jak byłem na dachu, widziałem was. Obdzwoniłem twoją rodzinę i wiem, że Waldek nie jest twoim kuzynem. Poskładałem klocki, nie jestem takim głupim niedorajdą.
A widzicie, czyli jednak wszyscy go nie doceniliśmy. To ciekawe w sumie, co robił, kiedy zniknął, kiedy go nie było, może wtedy właśnie planował zemstę.
Dlaczego to zrobiłaś? Przecież ja cię kocham. Nie, ty mnie nie kochasz.
Nie, Przemek, to nie jest tak. Posłuchaj, od lat nie mam nic z życia. Walczę tylko o to, żebyśmy mogli godnie żyć. A odkąd przestałeś skakać, spotykają mnie z twojej strony same rozczarowania.
Obiecałem ci, że będzie inaczej.
Nie wariuj.
No dobra, ale jak przez lata obiecywałeś, że będzie inaczej, no to miała prawo myśleć, że to już nigdy nie nadejdzie.
Może i zasłużyłem sobie na zdradę, ale wrabiać mi w podpalenie mieszkania?
Co? O czym ty mówisz?
Gdzie są moje puchary? Gdzie?
Nie wiem, o czym mówisz. Początkowo nic ze słów Przemka nie rozumiałam. Myślałam, że bredzi zraniony moją zdradą, ale za chwilę miałam poznać przerażającą prawdę.
Prawdę o Waldku, no nie, nie, nie chcę tego mówić, ale... A nie mówiłem? Jak można zaufać komuś, kto wygląda, jakby sprzedawał Biblię? No przepraszam bardzo. Znaczy nie, to nie chodzi o to, że wszyscy ludzie, co sprzedają Biblię, są jacyś, tylko chodzi o to, że on tak stereotypowo wygląda i ma tego kuca, to nie można komuś takiemu zaufać.
To wy podpaliliście mieszkanie. Wcześniej wynieśliście wszystkie wartościowe rzeczy. W tym moje pamiątki. Chcieliście je sprzedać.
Nie! Coś ci się zdrowo pomieszało!
Nic mi się nie pomieszało. Mieliście pecha. Facet, któremu sprzedaliście medal, trafił na mój kanał. Drażnił mnie, że ma moje złoto. Ja mu nie wierzyłem. Ale jak byłem na dachu, Zobaczyłem swój puchar połyskujący na tarasie Waldka. Byłem w nocy, już niczego nie było. Schowaliście wszystko.
A raczej sam Waldek schował. Waldunio, ten kochany, który dał im dach nad głową w luksusowej willi. A i wiecie co? Jakby się wam zrobiło jej szkoda na przykład, że została oszukana, to przypominam wam, jak pocieszała go w trudnych chwilach. Nie, jak o tym myślę, to i tak nienawidzę. Oczywiście najbardziej nienawidzę tego z kucem, ale jej też nie lubię.
Na szczęście Patryk pomógł mi namierzyć tego trola. Okazał się nim Zbyszek Zasada, były skoczek. Był drugi w tamtym konkursie. Nigdy nie mógł tego odżałować. Byłem u niego. Potwierdził mi, że medal kupił od Waldemara Szulca.
O mój Boże.
No oczywiście, że ma nazwisko Schulz, bo jakżeby inaczej. I jeszcze idiota to sprzedawał pod swoim prawdziwym nazwiskiem, no nie wierzę w niego.
Zanim pójdę na policję, to przyjdę mu dać normalnie w mordę za to, że nas oszukał. Ale skoro ty w tym tkwisz, to ja nie chcę cię znać.
To ten sam klucz, który potem widziałam u niego w domu. Otworzył sobie nim nasze mieszkanie i podpalił.
A klucz już pewnie gdzieś schował i nie macie dowodów, bo zamiast wziąć ten klucz, to ty go pocieszałaś. Gratuluję, naprawdę, gratuluję.
Ty od początku ściągnąłeś nas tutaj, żeby na nas zarabiać pieniądze?
Jola, spokojnie. Nie mieszajmy biznesu z emocjami.
Właśnie.
Nie no, ten to ma tupet. On pewnie by chciał, żeby ona nadal z nim, wiecie, dzieci robiła, żeby u niego mieszkała, żeby się tam, wiecie, nadal romansowali sobie, mimo że już wie o wszystkim.
Kochanie, jakby nie patrzeć,
Nie poważ się do mnie mówić, kochanie!
układ jest korzystny dla nas wszystkich, więc może ochłońmy i po prostu kontynuujmy go.
On nadal próbuje z nich idiotów robić. Niby w jaki sposób jest korzystny dla nich? Podaj mi choć jeden powód, dlaczego to miało być korzystne dla nich, że ich oszukujesz.
To mój własny mąż myśli, że ja go wrabiam podpalenie mieszkania. A tobie się wydaje, że ja ciebie jeszcze chcę znać?
Jeżeli przyjdzie ci do głowy chociaż zrobić z tego jakąkolwiek aferę, to możesz być pewna, że potwierdzę podejrzenia twojego męża i wrobię się to w podpalenie tak, że się nie wywiniesz, więc ani słowa policji.
I wyobraźcie sobie, co by było, gdyby nagrywała to chociaż na dyktafon. No po pomyślcie, jakie dowody. Jak ja bym był postacią w paradokumencie, to bym dwadzieścia cztery na dobę miał odpalony dyktafon. Ale oni chyba sobie nie zdają sprawy z tego, że są w paradokumencie, no to jest jakiś absurd.
Zrozumiano?
Policja zaraz tu będzie, lepiej ją puść!
Patryk?
Tak, pan Przemek chciał to jeszcze przemyśleć, ale postanowiłem nie czekać. Ten człowiek jest zbyt niebezpieczny! Zasługuje na więzienie!
Ja dla tego gościa chciałam zostawić męża.
No głupia jesteś, nie wiem jak mogłaś zostawić top jeden skoczka narciarskiego w historii świata, albo top dwa zaraz po mnie. Dla takiego klauna. Nawet jakby nie był oszustem, to i tak Przemo górą, murem za Przemem.
Waldemar zostaje zakuty w kajdanki i aresztowany.
Na co się gapisz, co? Z niewiniątko się znalazło. Waliła męża po rogach, a teraz co?
Druga.
Wyrzuty sumienia masz, co? Żałosna jesteś, Jolka.
A ty jesteś straszny!
Widocznie dobrze się dobraliśmy. Jej nie aresztujecie? Nie wiecie, że ona... Ona brała udział w podpaleniu.
Siadaj.
Chciała wymusić pieniądze z odszkodowania.
Tak się składa, że ten człowiek nam mówił co innego. Sprawdzimy to.
Tamten ziomek, specjalista od nagrań, tym bardziej mógł sobie wziąć coś do nagrywania, ale tamten pajac i tak się wysypie na pewno. W sensie, wiecie, on wejdzie do sądu i zobaczą jego stylówę, jego kuca i powiedzą winny, nie musi pan nic mówić, winny.
Rozmawialiśmy z policją z Zakopanego. Prawdopodobnie odnaleziono nagrania z monitoringu założonego przez sąsiadów, na którym widać sprawcę podpalenia. Dalsze sprawy wyjaśniające będzie prowadził prokurator.
Na jakiś czas zamieszkałam u Patryka. W tym czasie złożyłam zeznania na policji i po paru dniach spróbowałam ponownie porozmawiać z Przemkiem.
Ale on się musi czuć, co? Przemo. Jego żona zdradzała go z gościem, który spalił im mieszkanie i jeszcze ich okradał, oszukiwał. Ciężko sobie wyobrazić gorszą zdradę, no.
Kilka dni później, kiedy Jolanta zjawia się w domu, okazuje się, że Przemysław szykuje się do wyjazdu.
A nie chciałbyś, żebym jechała z tobą? Jeżeli byłbyś mi w stanie wybaczyć. Mam na myśli Waldka, bo nie wierzę, żebyś myślał, że chciałam cię wrobić w podpalenie.
No, nigdy w to nie wierzyłem. Po prostu jak widziałem was razem wtedy, z rozpaczy zacząłem wygadywać jakieś różne głupoty.
A myślisz, że mógłbyś kiedyś zapomnieć o Waldku? Dać mi jeszcze jedną szansę.
Spoko, nie ma problemu, tylko pierw musisz skoczyć na nartach w zawodach i musisz zdobyć złoto, inaczej nasz mistrz Przemo nie zniży się do twojego poziomu. Bo jedyne kiedy się zniża, to kiedy robi telemark, a także zgini i przepadnij.
Przecież ja ci życie zmarnowałem. Sama mówiłaś.
Teraz zrozumiałam, że niepotrzebnie zmuszałam cię do robienia rzeczy, których nie lubisz. Jak wystartowałeś z tym kanałem, byłeś taki szczęśliwy, byłeś dla mnie taki jak dawniej.
Nadal mnie zastanawia, czy Przemek z tego zarabiał, czy może z tego układu czerpał ten kuc. Ale widzicie, tak działa YouTube. Ehm, Przemo został YouTuberem i jest szczęśliwy i jego związek jest super. Także widzicie, bycie YouTuberem oznacza bycie szczęśliwym, prawda? Prawda? Każdy dzień jest taki sam. Każdy dzień z paradokumentami. Mm. Żartuję właśnie, każdy dzień bez paradokumentów to dzień stracony. Ale przyznajcie, że jestem świetnym aktorem.
A takim zawsze cię kocham.
Cóż miałem zrobić? Jola wciąż była moją żoną, a ja nadal ją kochałem. Ból po zdradzie łatwo nie minął, ale cieszyłem się, że nadal wyobraża sobie życie tylko ze mną.
No teraz to już straciła jakby opcję na życie z kimś innym, no bo już Waldka nie ma, bo się okazał, no, Waldkiem. Ale jaką jeszcze miała, to pamiętacie, jak pocieszała Waldka? Nawet gdy Przemo się zachowywał już dobrze, także no znowu mi nie jest jeszcze... Nie, po prostu nie, denerwuje mnie ona.
Waldemar Szulc został skazany na rok pozbawienia wolności w zawieszeniu na trzy lata za podpalenie mieszkania Jolanty i Przemysława. Dopiero dwa miesiące później Jolanta i Przemysław zdecydowali się wyjechać z rodzinnych stron kobiety. Stało się to potem, jak otrzymali pieniądze z ubezpieczenia.
Jaka szkoda, że już jedziecie. Zamówiliście taksówkę?
Wszystko gotowe, Patryk. Mam nadzieję, że szybko nas odwieziesz tym Zakopanym. Zwiedzanie Wielkiej Krokwi masz zaklepane jakby co.
Oczywiście, panie Przemku, odwiedzę państwa, jak tylko to będzie możliwe. A tymczasem to mój prezent dla pana.
Wow!
Na pamiątkę wspólnych przygód. Mam nadzieję, że dalej będzie służył do nagrywania filmików na wideobloga. Nie zmienia pan planów chyba?
Planów nie zmieniam. Co by oglądali ci nasi biedni internauci? No i kogo trollowali?
Oj tak, co by ludzie oglądali, co by w ogóle ludzie robili ze swoim życiem, gdyby nie paradokumenty. Gdyby nie nagrywał tego, to co by ludzie robili, nie wiem.
Może na przykład coś pożytecznego dla społeczeństwa, nie wiem. Nie no, dziękuję kochani widzowie, że to oglądacie. Naprawdę bez was to ja bym nic w życiu nie osiągnął. Nie no, tak serio to nie wiem, nie mam, nie mam pojęcia tak naprawdę, jakby się moje życie potoczyło, gdyby nie YouTube, ale na pewno dzięki wam mogę sobie pozwolić na to, że kupiłem dzisiaj czterysta gramów kurczaka i zrobiłem najpyszniejszego kurczaka z makaronem na świecie. Bo przecena jest w Lidlu, <laughs> za osiem złotych sobie kupiłem czterysta gramów, za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie.
Jakbyś nie wymyślił tego kanału, to...
Wszystko potoczyłoby się inaczej.
Z tego wszystkiego najbardziej chyba cieszę się, że odetnę swoim górskim powietrzem. Nie ma to jak rześki tatrzański wiatr. Kruca fuks. I mam Jolkę świeżą jak oscypek. Zupełnie jak ta, z którą ożeniłem się lata temu.
Chyba zacznę mówić krucafuks tak na co dzień, zamiast kur... <laughs> Będę mówił krucafuks. Tak specjalnie zrobiłem, nie mówiłem tego słowa, żeby Grzesiu nie musiał cenzurować. Można powiedzieć, że jestem aniołem, no ale jestem skromny, więc tego nie powiem.
Szansa, której postanowiliśmy nie zmarnować.
Wniosek, żeby odbudować związek, należy zdradzać męża. Najlepiej z gościem, który nosi koszulę zapięte pod ostatni guzik, schowane w spodnie, lakierki i kucyk. A, i pamiętajcie, że ten y, wasz kochanek jeszcze musi okradać was i spalić wasz dom. Bo nic tak potem nie łączy jak wspólny wróg. I ja się z wami żegnam, kochani. Eluwinka, to by było na tyle, gardło mnie boli. I idę pojeździć na rowerze w domu, bo mam taki fajny, takie coś, trenażer. E, I potem idę spać. Nie wiem, po co to mówię, <laughs> naprawdę, kogo to obchodzi. Eluwina.